Definicja psychopaty nie jest do końca jednoznaczna, a wiele autorów podaje ją różnie. Są natomiast zgodni co do swojego rodzaju zafiksowania takich osób na postawionym celu. Wiele z nich jest całkiem wysoko postawionymi personami. Ale nie jestem tu, by opowiadać wykłady z psychologii i psychiatrii, lecz by opowiedzieć wam coś o Yuuichi Kitagirim z Tomodachi Game. Jest to niewątpliwie jeden z najciekawszych bohaterów ostatnich sezonów, a to za sprawą jego nieznanej i naprawdę interesującej przeszłości, o której za wiele nie wiemy. Ten film jest teorią opartą jedynie na anime. Jeżeli czytasz więc pierwowzór, to pamiętaj, że zawarte w nim informacje nie są brane pod uwagę, a całość traktuj bardziej jako ciekawostkę. Klasyczne powiedzonko jest już za nami, więc opowiedzmy sobie na samym początku, co na temat Yuichiego wiemy. Bohater początkowo nie wybija się przed szereg. Ot klasyczny licealista. Jedyne, co go wyróżnia pośród całej masy jemu podobnych, to fakt, że utrzymuje się sam, co sprawia, że musi się postarać, by związać koniec z końcem. Nie jest to jednak tak sporym problemem ze względu na pracowitość i sumienność głównego bohatera. Pierwsze demony wychodzą z niego już na samym początku gry. Okazuje się, że potrafi naprawdę szybko łączyć kropki w jeden sensowny obraz, przewidzieć wszelkie konsekwencje i następstwa, a następnie wprowadzić odpowiednie do sytuacji działanie. Nie wybiega zbędnie przed szereg, a w cieniu czeka na odpowiedni moment do ataku, w którym gra będzie prowadzona na jego zasadach. A te potrafią być naprawdę konkretne i zafiksowane na jednym. Wygranej. Psychopatyczne ja przejmuje nad nim kontrolę tylko podczas dążenia do celu. Yuichi nie cofnie się absolutnie przed niczym, by osiągnąć to, co chce. Dosłownie. Zniszczy przyjaźnie, sam się okaleczy, zgnoi psychicznie, czy nawet zabije. Ale czy na pewno? No właśnie. Bohater ten zabił i to dwukrotnie. Jednak tutaj nie zgadza się pewna rzecz. Przez całe anime nie zrobił nikomu fizycznej krzywdy. Nawet podczas gry wchowanego wolał połamać sobie palca niż swojej ofierze. Innym razem, zrzucając Marię z nazwijmy to klifu, wiedział, że zostanie uratowana i nic jej się nie stanie. A wszystko, co robił, było perfekcyjnie zaplanowaną grą, o której nawet sama zainteresowana do końca nie wiedziała. Jedyny przypadek, kiedy bohater się nie hamował, znajdziemy pod sam koniec anime. Mowa o rozmowie z Kurokim. Ten, nie ukrywajmy, jest zwykłym przestępcą. Dlaczego o tym mówię? No jak już się domyślacie, bohater nie robi niczego pod wpływem emocji, więc mało prawdopodobne, aby zabił kierowany jakąś błahostką. Z jego zachowania widać, że unika rozlewu krwi, ale nie cofnie się przed nią, jeżeli ktoś na nią naprawdę zasłuży. Może to sugerować, że Yuichi ukatrupił dwóch innych przestępców. Przemawia za tym jego zachowanie i w pewnym sensie uosobienie. Nie bez przyczyny liderowi szajki chce odrąbać palce, a zwykłemu chłoptasiowi nawet nie zrobi siniaka. Tłumaczy to również brak jakiegokolwiek zainteresowania ze strony służb. Dwa trupy i nikt nie szuka sprawcy. Normalnie w świecie to się nie zdarza. Bohater też, jasne, mógł odsiedzieć już swoje, ale nie bardzo ma to sens przez wzgląd na jego młody wiek. Jednak co nim kierowało i przede wszystkim kogo zabił?
Tu odpowiedzi nie są jednoznaczne, a anime o tym milczy. Jednak jak się domyślacie, mamy pewne możliwości i ścieżki, którymi możemy pójść. Yuichi mógł wychować się w domu dziecka, a półświadek wciągnął go w swoje szeregi możliwością szybkiego i stosunkowo prostego zarobku. Jako dziecko bez rodziców był posłuszny przestępcom, a ci uczyli go fachu. Stąd wszystkie jego zdolności radzenia sobie w trudnych sytuacjach i analityczny umysł. Dodajmy do tego jego skłonności psychopatyczne i bum! Mamy geniusza zbrodni. Prawdopodobnie wraz z innymi brał udział, no, w nie do końca legalnych interesach, do czasu, kiedy coś poszło nie tak. Młody Yuichi raczej był strategiem niż gościem od brudnej roboty. Jasne, mógł zrobić krzywdę, ale odbieranie życia było poza jego możliwościami. Kiedy przyszło mu zabić, by pozbyć się niewygodnych świadków, którymi mogli być na przykład jego bliscy znajomi, albo nawet ziomkowie po fachu, to zwyczajnie w świecie się załamał. Odciął więc swoje mroczne ja i wykreował nowe, pogodne. Nie idzie jednak pozbyć się absolutnie wszystkiego. Kiedy więc zaczyna być stawiany pod ścianą, kontrolę przejmuje wyszkolone do podejmowania decyzji i osiągania celu za wszelką cenę gangsterskie ja. Od przeszłości uwolnił się bez większego szału. Przestał być użyteczny dla mafii, więc uciekł, by nie stracić życia, lub obiecał siedzieć cicho i nie wychylać się. Jednak słowa, które kieruje do Kuroki o pieniądzach, sugerują raczej to pierwsze. Tak, zmierzam do tego, że zabrał pieniądze ganku, który go wyszkolił i uciekł poza ich zasięg. Kasy nie wydaje, bo trzymają na czarną godzinę, w jakiejkolwiek postaci by nie była. Tak hola hola hola. Jak mógł być wychowany przez dom dziecka, skoro w jednej z retrospekcji, nawet nie w jednej, w paru retrospekcjach widać, że rozmawia z własną matką? O co chodzi? Gdzie tu wcisnąć ten półświadek? Po śmierci matki wylądował w domu dziecka, a stamtąd przygarnął go półświadek i tak zaczęła się jego kryminalna kariera. Wykonując zlecenia, całkowicie odcinał się od swojej przeszłości w znaczeniu tej kolorowej z mamą. A kiedy przyszło mu zabić, przypomniał sobie o tym, przypomniał sobie jej słowa i wrócił do tego dawnego siebie, którego gang starał się wymazać. Jednak zmiany, które dokonały się w międzyczasie, były już na tyle duże, że niemożliwym był powrót Yuichiego do jego pierwotnego stanu. Tłumaczę to, dlaczego nie ma oporu przed uszkodzeniem Kuroki, w końcu ten też należy do przestępczego świadka. Jak wspomniałem wcześniej, jeżeli zasłużyłeś, to dostaniesz za swoje. Niezależnie od wariantu mają one wiele wspólnego, a różnią się, można powiedzieć, szczegółami. Każdy z nich tłumaczy pewne elementy historii lepiej lub gorzej i raczej nie dostaniemy odpowiedzi na nurtujące nas pytania w najbliższym czasie, pomimo stale rosnącej popularności tego anime. No cóż, oby nie było to drugie No Game No Life. Tyle ode mnie na dzisiaj, dzięki, do następnego.